Rozwijamy zdania o informację kogo, co, dokąd, czyli akuzatyw. Czynność na dzisiaj to gehen, iść, chodzić. Orzeczenie wysyła zapytania. Pierwsze zapytanie o wykonawcę. Kto idzie lub co idzie. Podmiot, kto, co. Niech to będzie moja klasa, meine Klasse i tu orzeczenie dopasowuje się do podmiotu ona, ta klasa, czyli literka T. Meine Klasse geht. Zdanie gotowe, gramatycznie poprawne. Papuszki nierozłączki, czyli podmiot i orzeczenie są obok siebie. A teraz czas na kolejne pytanie. Logicznie narzuca się iść dokąd. Proszę tylko pamiętać, że ruch iść, chodzić łączy się z pytaniem dokąd, a nie pytaniem gdzie, co w języku polskim jest dopuszczalne, a w języku niemieckim zmienia przypadki, a co za tym idzie odmianę rodzajnika. Według tabeli deklinacji w czwartym przypadku, tam gdzie jest pytanie dokąd, zmienia się tylko rodzajnik męski w stosunku oczywiście do punktu wyjścia, jakim jest mianownik. Określmy zatem cele, do których zmierza moja klasa w tym zdaniu. Zaczynając od liczby mnogiej, die Berge, góry, das Theater, teatr, die Schule, szkoła, der Wald, las. Chcąc odpowiedzieć na pytanie dokąd, trzeba jeszcze pamiętać o przyimku, czyli do. Przykłady, które podałam, są nazwami przestrzeni, takich rewirów, które mają swoje granice, nawet jeżeli są one płynne. I dlatego w niemieckim używa się wtedy przyimka in, czyli w. Meine Klasse geht dokąd? In die Berge. Moja klasa idzie w góry. Meine Klasse geht dokąd? In das Theater. I tu się łączy przyimek z rodzajnikiem w słowo ins. Meine Klasse geht ins Theater. Meine Klasse geht dokąd, wohin? In die Schule. Moja klasa idzie do szkoły. I ostatni przykład z rodzajem męskim, tam gdzie następuje ta zmiana w czwartym przypadku. Meine Klasse geht wohin? In den Wald. Moja klasa idzie do lasu. Czyli zbieranie słownictwa, przynajmniej na początku nauki języka, odbywa się wokół poznania nazw czynności oraz zbieranie wokół odpowiedzi na pytania. Dokąd, kto, kiedy, jak, gdzie, z kim, komu i tak dalej.